No i wróciła Ekstraklasa, 47 długich dni. Czekaliśmy na kolejny mecz w naszej lidze, ale czekać już nie trzeba. Na początek 19. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy GKS Katowice zmierzył się ze Stalą Mielec. Przed meczem minuta ciszy poświęcona czterem górnikom, którzy zginęli w tragedii w kopalni Knurów Szczygłowice. Sam skrót zaczynamy od szansy dla gospodarzy. Oskar Repka. Repka zza pola karnego i ta piłka mija bramkę Stali. Repka w zimowej przerwie był o krok od zmiany klubu, był nawet na testach medycznych w Újpeście Budapeszt, jednak ostatecznie został przy ulicy Bukowej. Traci piłkę Dadok, strzał Bergiera i dobrze w bramce Stali Jakub Mądrzyk. Pierwsza akcja gości z Mielca, wrzuca Dadok i pudłuje Krystian Gettinger. Końcówka pierwszej części gry należała do gości. Teraz swoją szansę ma Esseling. On też nie trafia w światło bramki. To już fragmenty drugiej części gry. Borja Galan w pole karne, Bergier i tylko słupek. Kapitalna okazja przed najlepszym polskim napastnikiem w Ekstraklasie. Tak, tak. Sebastian Bergier ma 4 gole w naszej lidze w tym sezonie. Żaden inny napastnik z naszego kraju taką skutecznością pochwalić się nie może. Jesteśmy pod drugą bramką. Jaunzems, pierwsze zagranie zablokowane, ale potem podaje do Hanoli, ten strzela i piłka ociera się o słupek bramki GKS-u Katowice. Mógł zdobyć bramkę w swoim debiucie w Ekstraklasie Fin, który trafił z rodzimej ligi do Stali Mielec właśnie tej zimy. Repka do Bartosza Nowaka, poczekał z tym zagraniem. Nowak popatrzył, gdzie jest Wasielewski i zagrał kapitalną piłkę. Wasielewski sam przed Mądrzykiem i jest 1-0 dla gospodarzy. Wasielewski z drugim golem w tym sezonie. Ależ to była akcja pomocnika GKS-u. Szybszy od Matrasa, nie dał się sfaulować i wytrzymał to starcie z Mądrzykiem. Ogromne brawa również dla Bartosza Nowaka za asystę. Teraz właśnie on przy piłce. Nowak do Bergiera. Bergier do Repki. Oskar Repka zza pola karnego i tylko poprzeczka. Kolejne świetne uderzenie Repki. Znów jednak do bramki zabrakło centymetrów. Końcówka tego meczu.
Jaunzems. Jaunzems strzela, broni Kudła. Jeszcze wydawało się, że Stal będzie miała sytuację, ale z kontrą już popędzili gospodarze. Wasielewski do Repki. Repka sam przed Mądrzykiem. Jaunzems, który przed chwilą strzelał. Teraz ratuje swój zespół przed utratą gola, wybijając piłkę tuż sprzed linii bramkowej. Sporo działo się tego wieczora w Katowicach. Jeszcze swoją okazję miał super rezerwowy Stali Mielec, a więc Łukasz Wolsztyński dziś też zmienił Ilię Szkurina, ale do bramki nie trafił. Doliczony czas gry. Szansę miał Filip Szymczak, który wraca na ulicę Bukową, napastnik Lecha ponownie wypożyczony do GKS-u. Ostatni strzał w tym meczu uderzał Krzysztof Wołkowicz. Piłka przeleciała nad bramką gospodarzy i pan Sebastian Krasny kończy to spotkanie. Pierwszy gol w 2025 roku należał właśnie do tego pana, a więc Marcina Wasielewskiego. Pierwsze 3 punkty lądują na koncie GKS-u Katowice. To oznacza, że gospodarze przesuwają się w tabeli PKO Bank Polskiej Ekstraklasy na 9. pozycję. Stal Mielec jest 13. GKS Stal 1-0.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.